Trawę muszę wyjechać.
Brzydko mówisz, już cię nagrywam.
A?
Będziesz musiał dodać jakąś muzyczkę.
Nie ma muzyczki. Będzie wulgarny odcinek.
No, klnij do oporu.
Co?
Klnij do oporu.
Jeszcze trapsko.
Proszę wytłumaczyć widzom, co pan robi.
Kopię dziurę,
Tak elokwentnie.
żeby
Przez ży z kropką.
posadzić w tejże dziurze tego otóż tegoż bananasz. Ty, przy tej dziurze to ja już kiedyś nagrywałem odcinek, jak sadzić bananowce. Sadziłem wtedy małego Maureli. Pamiętam. Czyli co trzeba robić?
Wykopać dziurę.
Kopać dziurę,
Dziurę.
ale trzeba ziemię zmieszać z czym?
Nie.
Ze złotkiem. Złotkiem pozyskanym przy hodowli kurcząt. O. Także te. Chwila śmierdząca.
Ile pan tego ładuje?
Chwila śmierdzącej sprawy. Na oko ładuję. Nie za dużo, nie za mało.
Uważaj, bo tak mogą zrozumieć to też widzowie.
Nie, na oko to się nie ładuje, do dziury się ładuje.
No.
I wymieszać. Troszeczkę.
Antoś,
Tosiek.
daj to rybkom. Idź rzuć rybkom.
Dobra. Sadzimy.
Musa arunachalensis. W tamtym roku nie wydał dzieciaczków, ale teraz przy wyciąganiu zobaczyłem dwa kły i dwa babyki będą. Zbyszek bardzo lubi słowo babyki, więc pozdrawiam Zbyszka.
Może Zbysiu coś tam zbejbikował.
Zbysiu też zaraz będzie sadził swoje babyki. I dosypujemy ziemię z powrotem.
Co tam masz?
Tada! Trochę krzywo.
Mhm.
Jest?
Mhm.
Ten pniaczek prosto? Bo liście wiszą, to nic. Pniaczek ma być prosto. Dziękuję. Teraz bierzemy się za Musa Chini Champa. Gdzie tego gościa posadzimy? W małej doniczce jest, ale fajnie się trzyma. O, planowałem go posadzić może tu, gdzie rósł w tamtym roku, przy gunerze. W tym miejscu może też będzie fajnie. Tylko będzie gunerkę zasłaniał. Zaraz coś wymyślimy. Tak by to było? Czy gdzieś tam dalej? Aha, nie wspomniałem wam jeszcze o gunerze. Ją też mróz sieknął. Niestety. Sądziłem, że będzie mniej, że będzie -1. Było -5 pod plandeką, niestety. No, serce mi pękło, jak ja to zobaczyłem. No, błędy każdy popełnia, no. Przeliczyłem się. Myślałem, że plandeka wystarczy, no może przy -1, 0, -1 by wystarczyła, ale jak siekło -5, banan mi się przewrócił. Siekło -5, to nic z tego. Chciałem uniknąć zniszczeń liści w tym roku, ale no nie udało się. Dobra, kopiemy. Dziura. Banan. Obornik. Jedziemy. Chini Champa posadzony. I tak się prezentuje. Super bananek. Chini Champa. Ventricosum. No, to Basio. Helen's Hybrid. Paulownia. I Aruna chilensis.
Dzisiaj posadzone jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem basjoczków tutaj i trzy tam. Tam koło Maureli, między Maureli a basiokami. O tu. Pomyślałem, że jednak zrobię tutaj jedną wielką kępę basio. Starsze i młodsze. No a w tym roku jeszcze tutaj Maureli będzie. Ale już w przyszłym roku będzie jedna duża kępa basio. Idziemy po... Aha, tutaj jeszcze nie pokazałem. No tak, Maureli. Ventricosum zielony. Też Ventricosum zielony, ale large seed. No i tutaj będzie muselka. Jeszcze chyba dosadzę może w samym rogu Lekonkieti z racji tego, że jest bananem takim kępowym, coś jak Laciocarpa. No już wiecie, dlaczego tak urywkami nagrywam. Sąsiad coś tam szlifuje, piłuje, no niestety. Dobra. Ruch wzmożony. Idę po Yunana. O, coś tam sąsiadowi nie wyszło. To nic. Gdzie ten Yunan? Ten. Yunanensis już się tutaj fajnie zaczyna miejsce robić. Już jest troszkę widniej. Yunanensis. Sadzę z racji tego, że Yunanensis, tam Chini Champa, Arunachalensis są jednymi z bardziej wytrzymałych bananów. Plus jeszcze Zbiszek podpowiedział mi, żebym posadził Textilis. No, jak będzie mi starczyło na dzisiaj sił, to jeszcze posadzimy Musa Textilis. A jaka to jest odmiana Textilis? Ni czorta, ja nie wiem. Dobra, do roboty. I Yunanensis ląduje do dziury. Idę po tego Textilisa. Jak coś, to będzie na Zbyszka. To, a niech będzie na Zbyszka, co nie? Tam Zbysiu, kurczę, zobacz. Textilis piękny. Tylko ja go nie wytargam stąd donicą, ja go po prostu stąd wykopię. Powiem wam, lekko nie było. Się upociłem jak dzik. Całe czoło mokre. Nie szło go dobrze wykopać. Tak wygląda w sumie wyszarpany z tej donicy. Nie obyło się bez strat. No, jeden odrost po prostu mi się złamał.
Z tego to już nic nie będzie, jak widać. Idzie na kompost. No ale może resztka, co tam została od tego, od nowa odbije. Ten tekstylis trafi przy... Będzie posadzony przy kaskadzie. A tutaj chyba widać, o właśnie, miejsce złamania tego odrostu. Może puści jeszcze raz. No ale będzie trzeba od nowa zaczynać z tym odrostem. Ua, ciężka sprawa. Niesiemy. I to by był koniec relacji z sadzenia. Tekstylis posadzony został tutaj. Dookoła niego na dole będą rosły same kolokazje. Cieni Champa, Ventricosum, Helens Hybrid, Aruna Halensis i tam jeszcze małe basioczki i Yunan. Ile ja dzisiaj bananów posadziłem? Jeszcze dzień się nie skończył. Ale dobra, na dzisiaj starczy. Jak tam u was z sadzeniem? Sadzicie czy czekacie? Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.